Jest chrześcijanką z Mjanmy. Po przyjęciu nowego dzieła Boga z zapałem głosi Ewangelię. Gdy doświadcza prześladowań i gdy donoszą na nią złoczyńcy, jej życie staje się udręką.
Nie wiedziałam, jak pokonać te trudności. W każdej chwili mogłam zostać aresztowana. Prosiłam Boga, by wskazał mi drogę.
Słowa Boga dają jej wiarę i siłę. Czyta je mieszkańcom wioski i ponad osiemdziesiąt osób przyjmuje nowe dzieło Boga. Rząd przeprowadza masowe aresztowania wierzących, a ona staje się główną poszukiwaną.
Nie mogli mnie dopaść. Aresztowali moją mamę, żebym się poddała.
Jak słowa Boga wskażą jej drogę do głoszenia Ewangelii w tym ciężkim czasie?
Pochodzę z Mjanmy. Przyjęłam dzieło Boga Wszechmogącego w dziewiętnastym roku. Czytając słowa Boga pojęłam, że Bóg czyni dzieło sądu, by w pełni zbawić ludzi od wpływu szatana, dać nam piękne przeznaczenie. Dziękuję Bogu za zbawienie. Ponieważ katastrofy się szerzą i wielu wyczekujących przyjścia Boga nie słyszało Jego głosu i nie przyjęło zbawienia, czułam, że nie można zwlekać, trzeba działać. Modliłam się do Boga, prosząc, by mnie prowadził w głoszeniu Ewangelii dni ostatecznych.
Natrafiłaś na wiele trudności, gdy głosiłaś Ewangelię.
Mm, tak. W lipcu dwudziestego drugiego roku poszłam z innymi głosić w pewnej wiosce. Wcześniej brat, który tam głosił, został aresztowany. A naczelnik wioski powtarzał mieszkańcom, by trzymali się z dala od religii. Wierzących karano wysokimi grzywnami, a nawet aresztem. Dlatego nikt nie miał odwagi nas słuchać. Sugerowali, żebyśmy najpierw porozmawiali z naczelnikiem. Nie byłam stamtąd. Pozostali pochodzili z sąsiednich wiosek, więc nie znaliśmy naczelnika. Ludzie nie chcieli nas do niego zaprowadzić.
Nie wiedziałam, jak pokonać te trudności. W każdej chwili mogliśmy zostać aresztowani. Prosiłam Boga, by wskazał nam drogę. Wspólnie przeczytaliśmy fragment słów Boga. Bóg Wszechmogący mówi: musisz mieć wiarę w to, że wszystko jest w rękach Boga i że ludzie jedynie z Nim współpracują. Jeśli twe serce będzie szczere, Bóg to dostrzeże i otworzy przed tobą wszystkie ścieżki, sprawiając, że wszelkie trudności przestaną być trudne. Taką właśnie wiarę musisz mieć. Dlatego wypełniając swój obowiązek, nie musisz się o nic martwić, jeśli tylko starasz się ze wszystkich sił i wkładasz w to całe swe serce. Bóg nie będzie ci robił trudności ani zmuszał cię, byś robił coś, do czego nie jesteś zdolny. Słowa Boga dały mi wiarę i siłę. Bez względu na trudy głoszenia i na dręczenie nas przez rząd, to, czy spotkam się z naczelnikiem i czy na mnie doniosą, było w rękach Boga. Szerzenie Ewangelii to Boży przykaz, Bóg tego chce. Rząd i naczelnik nie byli w stanie zatrzymać ekspansji Ewangelii Królestwa, ani przeszkodzić owcom Boga w powrocie do Niego. Jeśli dajemy z siebie wszystko, Bóg wskazuje nam drogę i otwiera ścieżkę. Pojąwszy wolę Boga, mogliśmy głosić Ewangelię. Okazało się, że brat z pobliskiej wioski jest krewnym naczelnika. Powiedział, że zaprowadzi nas do niego.
Bóg otwierał wam ścieżkę.
Tak. Głosiliśmy Ewangelię tym mieszkańcom, którzy mieli dobre człowieczeństwo. Podczas omówienia zjawili się zastępca naczelnika i skarbnik, a po chwili wyszli. Ktoś powiedział: przyszli sprawdzić, czy głosicie Ewangelię. Rozejdźmy się, pomówcie z naczelnikiem i jeśli się zgodzi, wysłuchamy was. Musieliśmy więc odejść. Wróciłam do domu przygnębiona. Zastępca naczelnika nas widział. Przez niego mieszkańcy nie zbadają prawdziwej drogi.
To skarbnik doniósł wcześniej na brata, którego aresztowano. Bałam się aresztowania, nie chciałam iść do naczelnika.
Jak się z tym uporałaś?
Przełożony dowiedział się o moim stanie i omówił go. W takiej sytuacji nie wolno się cofać. Musimy wykorzystać tę szansę. Jeśli wypełniamy obowiązki, mamy czyste sumienie, bez względu na wszystko. Przypomniały mi się słowa Boże, które czytałam. Bóg Wszechmogący mówi: głosząc Ewangelię, musisz wypełniać swoją odpowiedzialność i gorliwie postępować z każdym, komu ją głosisz. Bóg zbawia ludzi w największym możliwym stopniu, a ty musisz zważać na Jego wolę. Nie wolno ci beztrosko pominąć nikogo, kto rozważa prawdziwą drogę i jej poszukuje. Jeśli tylko ludzie chcą rozważać prawdziwą drogę i potrafią dociekać prawdy, koniecznie trzeba czytać im więcej słów Boga, omawiać z nimi więcej prawd, świadczyć o Jego dziele i obalić ich pojęcia i wątpliwości po to, by ich pozyskać i przyprowadzić przed oblicze Boga. Właśnie to jest zgodne z zasadami głoszenia Ewangelii. Jak więc można ich pozyskać? Jeśli w trakcie nawiązywania z kimś kontaktu upewnisz się, że ta osoba ma dobry charakter i dobre człowieczeństwo, musisz zrobić wszystko, co w twojej mocy, aby wypełnić swoją odpowiedzialność. Musisz zapłacić określoną cenę i wykorzystać określone sposoby i środki, a nie ma znaczenia, jakie sposoby i środki zastosujesz, o ile służą temu, aby kogoś pozyskać. Podsumowując, aby kogoś pozyskać, musisz wypełnić swoją odpowiedzialność, działać z miłością i robić wszystko, co w twojej mocy. Musisz omawiać wszystkie prawdy, które rozumiesz i robić wszystko, co powinieneś. Nawet jeśli ta osoba nie zostanie pozyskana, będziesz mieć czyste sumienie. Na tym polega robienie wszystkiego, co możesz i co powinieneś zrobić. Amen. To prawda. Musimy wypełniać obowiązki, by mieć czyste sumienie. Jeśli ktoś spełnia wymogi zasad, powinniśmy podzielić się z nim Ewangelią w każdy możliwy sposób. Mieszkańcy chcieli badać prawdziwą drogę. Przez opresję ze strony rządu bali się grzywny lub aresztu i nie chcieli nas wysłuchać. Powinnam omawiać z nimi słowa Boga, by pomóc im uporać się z problemami.
Jeśli naczelnik będzie chciał słuchać słów Boga, powinnam głosić je w każdy sposób. Tak wypełniłabym powinność. Ale gdybym się wycofała ze strachu przed aresztowaniem, miałabym u Boga dług. Gdy to pojęłam, byłam gotowa pomówić z naczelnikiem i głosić Ewangelię. Nazajutrz brat zabrał nas do domu naczelnika. Byli też zastępca i skarbnik. Powiedzieliśmy im o trzech etapach Bożego dzieła zbawienia ludzi. O tym, że nastały dni ostateczne i Bóg Wszechmogący jest przyjściem Zbawiciela, że wyraża prawdy i czyni dzieło sądu, by oczyścić i zbawić ludzi. Że trzeba przyjąć sąd i obmycie, by zyskać ochronę w czasie katastrof i wejść do królestwa.
O, jaka była ich reakcja?
Naczelnik był ciekawy, chciał wiedzieć więcej. Zastępca i skarbnik byli niechętni. Powiedzieli, słuchamy się rządu, a rząd zakazuje religii, więc nie możemy przyjąć wiary. Widząc, że są tak stanowczy, pomodliłam się, powierzając ich Bogu i prosząc o prowadzenie. Odczytałam im słowa Boga Wszechmogącego. Bóg Wszechmogący mówi: być może twój kraj przeżywa obecnie rozkwit, jednak jeśli pozwolisz ludziom wokół oddalić się od Boga, wówczas zacznie On oddalać się od Bożych błogosławieństw. Cywilizacja twojego kraju będzie coraz bardziej sponiewierana i w niedługim czasie ludzie powstaną przeciwko Bogu i przeklną niebiosa. A zatem bez wiedzy człowieka losy kraju zostaną zrujnowane. Bóg podniesie potężne państwa, aby rozprawić się z tymi, które zostały przez Niego przeklęte i może je nawet zmieść z powierzchni ziemi. Sukces lub upadek kraju albo narodu zależy od tego, czy jego władcy czczą Boga oraz prowadzą swój lud ku zbliżeniu się do Boga i czczeniu Go. Amen. Potem omówiłam to tak. Rząd zabrania wiary i sprzeciwia się Bogu, a zatem nie ośmielicie się wierzyć. Lecz kto jest w stanie zbawić ludzi, to Bóg czy rząd?
Pandemia robi się coraz gorsza. W obliczu katastrofy wszyscy są równi. Biedni i bogaci, silni i słabi. Żaden człowiek nie wybawi nas z mocy szatana. Nie ochroni w czasie katastrof. Tylko Bóg może nas zbawić. W dniach ostatecznych Bóg wyraża prawdy, by zbawić ludzi. To jedyna szansa w życiu. Dzierżycie władzę w tej wiosce. Los jej mieszkańców zależy od tego, jak ich poprowadzicie. Jeśli zabronicie im wiary w Boga i nakażecie sprzeciw, ta wioska zostanie potępiona i to wy będziecie za to odpowiadać. Naczelnik odparł: wierzę, że los ludzi jest w rękach Boga i chcę prowadzić mieszkańców do wiary.
O, a pozostali?
Skarbnik rzekł: wiem, że wiara jest dobra, ale rząd może nas aresztować. Mamy związane ręce. Odczytaliśmy słowa Boga.
Bóg Wszechmogący mówi: ufamy, że żaden kraj ani siła nie są w stanie stanąć na drodze tego, co Bóg pragnie osiągnąć. Ci, którzy utrudniają Boże dzieło, sprzeciwiają się Bożemu Słowu i zakłócają i osłabiają Boży plan, zostaną ostatecznie przez Boga ukarani. Ten, który przeciwstawia się Bożemu dziełu, będzie zesłany do piekieł. Każdy kraj, który sprzeciwia się dziełu Boga, będzie zniszczony. Każdy naród, który porywa się w opozycji do Bożego dzieła, zostanie zmieciony z powierzchni ziemi i przestanie istnieć. Nawołuje ludzi wszystkich narodów, wszystkich krajów, a nawet wszystkich branż, by słuchali Bożego Słowa, dostrzegali Jego dzieło i by zwracali uwagę na przeznaczenie ludzkości, aby uczynić Boga najświętszym, najszlachetniejszym, najwyższym i jedynym obiektem czci pośród ludzi i aby cała ludzkość mogła żyć w Bożym błogosławieństwie, tak jak potomkowie Abrahama żyli w obietnicy Jahwe i tak jak Adam i Ewa, których Bóg stworzył jako pierwszych, żyli w rajskim ogrodzie.
Amen. Omówiłam to. Bóg nie toleruje żadnej obrazy. Jego kara spadnie na sprzeciwiających się Jego dziełu. To sprawiedliwość Boga i nikt się jej nie wymknie.
Katastrofy są coraz większe. Tak Bóg napomina i ostrzega ludzi, a także ich karze. Na przykład trzęsienie ziemi w Wenchuan, gdzie ludzie nie czcili Boga. Głoszono im Ewangelię, ale jej nie przyjęli, lżyli głoszących, bluźnili Bogu. Po trzęsieniu ziemi płakali i zgrzytali zębami, ale było za późno. Południe stanu Wa też sprzeciwia się Bogu. Rząd aresztuje wierzących i zakazuje przyjmowania nowego dzieła Boga. W czerwcu była tam powódź, która zniszczyła wiele domów. Katastrofy jeszcze nas nie dotknęły, czyli Bóg daje nam szansę na skruchę. Gdy katastrofy przyjdą, będzie za późno. Wykroczenia przeciw innym są nieważne, ale te przeciw Bogu będą ukarane. Wszyscy wykroczyliśmy przeciw Bogu, ale jeśli okażemy skruchę i poprowadzimy mieszkańców tej wioski do Boga, to On się nad nami ulituje. Po moim omówieniu skarbnik zrobił się przychylniejszy. Naczelnik i inni pozwolili dzielić się Ewangelią z mieszkańcami.
Słowa Boga Wszechmogącego ich podbiły.
Tak. Nazajutrz rano zwołaliśmy mieszkańców i świadczyliśmy o dziele Boga w dniach ostatecznych. Po ponad dziesięciu dniach omówień ponad czterdzieści osób z wioski, w tym naczelnik i zastępca, przyjęło nowe dzieło Boga. Pragnęli słów Bożych, garnęli się na zgromadzenia, przyprowadzali też nowe osoby, by wysłuchały kazań. Potem dzięki wspólnym wysiłkom braci i sióstr wielu mieszkańców wiosek w Mjanmie przyjęło nowe dzieło Boga.
A później policja zaczęła cię szukać i aresztowano twoją mamę.
Zgadza się. Padłam ofiarą kilku donosów za głoszenie Ewangelii. Moi sąsiedzi wiedzieli o mojej wierze. Policja wszędzie mnie szukała. Ukrywałam się, więc przyszli do moich rodziców i aresztowali moją niewierzącą matkę. Byłam wściekła. Moja wiara była słuszna, głoszenie Ewangelii też. Władze mówiły, że nie uwolnią mojej mamy, dopóki mnie nie dopadną. Gdzie w tym sprawiedliwość?
Rodzina mnie nie rozumiała. Mówili, że mamę aresztowano przeze mnie. Powiedzieli mi, że nie mam serca. Kazali mi oddać się w ręce policji. Byłam przybita i bałam się, że moja mama dozna cierpień. Dalej głosiłam Ewangelię, ale już nie tak aktywnie. W bólu modliłam się. Boże, mam słabą postawę. Aresztowano moją mamę, rodzina mnie nie rozumie, czuję się okropnie. Proszę, daj mi wiarę, abym wytrwała. Przeczytałam te słowa Boga. Bóg Wszechmogący mówi: nie ma pośród was nikogo, kto byłby chroniony prawem, natomiast prawo was karze. Nawet bardziej problematyczne jest to, że ludzie was nie rozumieją. Czy to wasi krewni, rodzice, przyjaciele czy koledzy z pracy, nikt was nie rozumie. Kiedy Bóg was opuszcza, niemożliwe jest, byście dalej żyli na ziemi. Niemniej ludzie mimo wszystko nie mogą znieść rozłąki z Bogiem, co jest właśnie znaczeniem podboju ludzi przez Boga, jest Bożą chwałą. Amen. Słowa Boga głęboko mnie poruszyły. Dla wierzących najsłuszniejszą ścieżką jest głoszenie Ewangelii. Ale w bezbożnych krajach wierzący nie są chronieni prawem. Są potępiani i aresztowani, gnębione są ich rodziny. Rząd mówi, że morderców można ułaskawić, ale wierzących już nie. Gdy wierzący zostanie złapany, jest karany grzywną, aresztem albo pracą przymusową. Wierzących nie traktuje się jak ludzi. Ten kraj jest zły i mroczny. To współczesna Sodoma, wroga Bogu. Gdy ktoś idzie za Bogiem, jest prześladowany. Pojęłam wolę Boga. On poprzez te trudności doskonalił mą wiarę. Pokazywał mi złą istotę rządu przeciwnego Bogu, bym mogła wyrzec się szatana, przyjść przed Boga.
Gdy pojęłam wolę Boga, nie było mi już tak źle. Chciałam polegać na Bogu i głosić.
Bogu dzięki. Boża mądrość robi użytek ze sztuczek szatana. Dręczenie przez siły szatana doskonali naszą wiarę.
Mhm.
Opresyjny rząd prześladował chrześcijan. Czy nowi wierzący nie czuli się zastraszeni?
Tak było. Zgromadziłam nowych wierzących i omówiłam z nimi słowa Boga, by poznali dzieło Boga i Jego wolę. Wspólnie wysłuchaliśmy hymnu Stracony czas już nie wróci. Przebudźcie się, bracia, przebudźcie się, siostry. Mój dzień nie będzie spóźniony. Czas jest życiem, a uchwycenie czasu oznacza ocalenie życia. Ten czas nie jest odległy. Jeśli nie zdacie egzaminów wstępnych na studia, możecie się uczyć i podchodzić do nich jeszcze wiele razy. Jednak mój dzień nie toleruje żadnej dalszej zwłoki. Pamiętajcie, pamiętajcie, ponaglam was tymi dobrymi słowami. Koniec świata odsłania się przed waszymi oczami, a wielkie klęski szybko nadciągają. Co jest ważniejsze? Wasze życie czy wasz sen, jedzenie, picie i ubranie? Nadszedł czas, abyście zważyli te rzeczy. Po wysłuchaniu hymnu rzekłam: niektórzy mówią, że uwierzą, kiedy skończy się opresja. Lecz wtedy dzieło zbawienia się skończy i stracimy szansę na Boże zbawienie. Jeśli damy się zastraszyć rządowi i nie uwierzymy, to czy rząd da nam zbawienie? Oczywiście, że nie, tylko Bóg nas zbawi. Jeśli wyrzekniemy się wiary, utracimy Boże zbawienie. Gdy dzieło Boga się skończy, będziemy zniszczeni wraz z rządem. Za naszą wiarę cierpimy z powodu rządowych represji i aresztowań. Ale to cierpienie ma wartość. Musimy zapłacić cenę, jeśli chcemy zbawienia. Bóg ma władzę nad wszystkim, także nad tym, czy trafimy do aresztu. Jeśli więc tak się stanie, to za zgodą Boga. Powinniśmy się Mu poddać.
Przeczytałam więcej słów Boga. Bóg Wszechmogący mówi: Bóg nazywa zwycięzcami tych, którzy w dalszym ciągu są w stanie trwać przy świadectwie oraz zachować wiarę w Boga i trwać w oddaniu Bogu, gdy znajdują się pod wpływem szatana i są przez niego oblegani. Innymi słowy, gdy znajdują się we władaniu sił ciemności. Jeśli bez względu na wszystko nadal potraficie zachować czystość serca i autentyczną miłość Boga, wówczas trwacie przy świadectwie przed obliczem Boga i to właśnie kogoś takiego Bóg nazywa zwycięzcą. Powinniście już rozumieć, że Bóg nie niszczy szatana w czasie, gdy zbawia człowieka, by ludzie mogli jasno zobaczyć, jak szatan ich zepsuł i do jakiego stopnia ich zepsuł, a także jak Bóg ich oczyszcza i zbawia. Ostatecznie, kiedy ludzie już zrozumieją prawdę, wyraźnie ujrzą wstrętne oblicze szatana i dostrzegą jego potworny grzech polegający na zepsuciu ich. Bóg zniszczy szatana, ukazując im swą sprawiedliwość. Amen.
Zapewne wszystkich pokrzepiły te słowa.
Tak. Powiedziałam, Bóg pozwala na opresję i aresztowania. W ten sposób poddaje próbie naszą wiarę w Niego. Jeśli wytrwamy w wierze, mimo tych represji i trudów, bez zniechęcenia i zdrady Boga, jeśli pójdziemy za Nim, gromadząc się i głosząc, to będzie nasze świadectwo, które pokona szatana. Cierpienie ma wartość. Czemu Bóg po prostu nie zniszczy szatana? Bo robi z niego użytek, by doskonalić zwycięzców, a także uczy nas odróżniać dobro od zła. Widzimy, jak Bóg działa, by zbawić ludzi i jak szatan ich deprawuje i krzywdzi. Gdy Bóg zniszczy szatana, ujrzymy, jak sprawiedliwy jest Bóg. Gdyby Bóg od razu pokonał szatana, nie zyskalibyśmy rozeznania, nie wyrzeklibyśmy się szatana. Szatańskie reżimy wrogie Bogu świetnie się maskują. Gdy robią coś z pozoru dobrego, chcą, by ludzie oddawali im cześć. Bóg Wszechmogący ukazał się, by zbawić ludzi. Obnażył demoniczną istotę reżimów. One potępiają Boga, aresztują, skazują i karzą grzywną Jego wierzących.
Są takie same jak szatan. Chcą czci od ludzi i zabraniają wierzyć w Boga. Na koniec trafią do piekła i poniosą karę.
Hmm. Pośród opresji i trudów zrozumienie tego aspektu prawdy jest kluczowe.
Mhm, tak. Nowi wierzący zyskali rozeznanie i wiarę. Zaangażowali się. Byłam szczęśliwa. Potem ci nowi wierzący przyprowadzili też swoich bliskich. Wkrótce ponad osiemdziesiąt osób z tej wioski przyjęło dzieło Boga Wszechmogącego.
Bogu dzięki.
Tak. Ujrzałam, jak Boża mądrość wykorzystuje sztuczki szatana. Szatan próbował zatrzymać ewangelizację i wpędzić nas w zniechęcenie. Lecz słowa Boga dały nam wiarę i siłę. Dawaliśmy z siebie wszystko, a Bóg nas prowadził i błogosławił. Byłam Mu wdzięczna. Pojęłam, że żaden człowiek nie może powstrzymać Boga. Wzrosła moja wiara w głoszenie.
Dzięki trudnościom dostrzegamy czyny Boga. Wszystko to zasługa słów Boga.
Tak, Bogu dzięki.